Patrz, to kultyści, którzy byli z nekromantą. Co zrobią z tą kopalnią?
Nie czekajmy, co się stanie. Do ataku!
Przeklęci intruzi. Nie mogą przeszkodzić w wykonaniu planu naszego pana.
Załóżmy tu obóz. Wszędzie wokół pełno kultystów. Nie chcę się pchać do ich gniazda bez żadnego wsparcia.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Siemano, z tej strony Koczko, witam was po dość długiej przerwie w nagrywaniu let's playów, gameplayów i czym to tam można nazwać.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Zacząłem w końcu nagrywać kolejny odcinek Warcrafta trzy, mojej ulubionej gry. Także zaczynamy. Ja już od razu biorę
Jaki mamy plan?
Skończone.
jednostki, idę poszukać czegoś dobrego, to będzie otwarte.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Słucham, przyjacielu.
Ty skończysz budować, ja to zrobię dopiero.
To
Dobra,
Służę światłości.
ciekawe.
idziemy poszukać, co tam się dzieje na
Jakieś
Jaki
tej mapie.
niebezpieczeństwo?
mamy plan?
Służę światłości.
Zniszczone drzewa. Idziemy dalej.
Widzisz, że rozmyślam? Jaki mamy plan?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Wiedziałem. Atakujemy.
Światłość jest mą siłą.
Widzisz, że rozmyślam?
Summon i ciśniemy.
Plugawy nędznik.
Dobrze.
Jaki mamy plan?
Levelek.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Monika wali dalej, dobrze, dobrze.
Widzisz, że rozmyślam?
Światłość jest mą siłą.
To ciekawe.
Służę światłości.
No, kasy mam. Potrzebuję.
Na honor.
Dobra.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Co by tu wywalić z tego ekwipunku, którego tu mam? Kafar siły. W sumie mi to jest niepotrzebne. To co masz?
Widzisz, że rozmyślam?
To... Nie. Dobra, wywalę kafar siły.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Później mi się to przyda na stronie misji do sprzedaży.
Światłość jest mą siłą.
Jaki mamy plan?
Idziemy dalej. Go, go, go.
Skończone. Więcej pracy?
Buduję jeszcze jeden.
Służę światłości.
Zostaw to mnie.
Ciśniemy tu. Zbadamy, poeksplorujemy.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Piękna dama zginęła.
Służę światłości.
You bastard! Idziemy dalej.
Kapłan pięknie leczy, więc przechodzimy dalej.
Światłość jest mą siłą.
No, zrobimy piechurkę jeszcze jednego.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Służę światłości.
Taram, taram. I mamy bazę ników.
Oczywiście. W imię króla, mojego ojca. Nie trzeba mi się kłaniać.
Nie mam dispela, ale na razie mi to jest niepotrzebny.
Światłość jest mą siłą. Służę światłości. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Archerzy, idziemy dalej.
Co? Tak, panie.
Dalej, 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 dalej.
Światłość jest mą siłą. Jakieś niebezpieczeństwo?
To niszczymy szybciutko.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Aha, wracając do poprzedniego odcinka, ci, co nie wiedzą, nie patrzyli, pozostawiłem jego.
Poczuj mój gniew. To się
Wcześniej odkryliśmy plagę nieumarłych. Nie za dużo.
Co ci dolega?
Która zaraża wieśniaków i zmienia ich w nieumarłych.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Cisza, rozmyślam.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Dotarliśmy do Andorhalu.
Mądry plan.
Dowiedzieć się, co ta plaga zała jest.
Jak najbardziej. Światłość jest mą siłą. Jakieś
Jaki mamy plan?
No jak widzicie, jesteśmy na razie tutaj.
niebezpieczeństwo? Służę światłości.
Produkujemy, produkujemy. Hmm,
To ja już pójdę.
Złoto, złoto to jest.
Tak, panie. Więcej pracy. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
To ciekawe.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Cisza, rozmyślam.
Kurde, zostawiłem go znowu w tyle.
Jakieś niebezpieczeństwo?
To ciekawe.
Co ci dolega?
Cisza, rozmyślam.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Tylko zostaw, chłopie.
Światłość jest mą siłą.
No, zniszczymy maina i pewnie będzie wygrane.
Służę światłości.
Tutaj nic nie mają.
Jaki mamy plan?
Jeszcze weźmiemy Simonika. Ale przerywam trochę. Odkryliśmy właśnie kult potępionych.
Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać.
I dotarliśmy tu do Andorhalu, stolicy rolnej Lordronu, aby dowiedzieć się, kto za tym wszystkim kryje. Nie odkryliśmy, kto za tym kryje, ale,
Światłość jest mą siłą.
ale chcieliby to zbadać bardziej.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jakieś niebezpieczeństwo?
Cisza, rozmyślam.
Może to robimy.
Jaki mamy plan?
Nie tracimy, nie tracimy.
Przyjacielu. Nic cię już nie uratuje.
No, wszyscy możemy zabijać.
Mogę pomóc.
Potrzebna jest moja pomoc?
Uciekaj.
Słucham, przyjacielu.
Uj, uj.
Co się stranny?
Prawie.
Jestem twoim sługą. Plugawy nędznik.
No i dobrze.
Słucham, przyjacielu. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Ech, dobrze w dziurę.
Atakują nasze oddziały! Służę światłości.
To jest chyba moje już trzecie przejście tej gry. Więc mam na pamięć. Co nie zmienia faktu, że dalej mnie cieszy gra w to.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Jaki mamy plan? Mogę pomóc.
<clears throat> Dobra, drewna mi już tu chyba wystarczy. Yy, zrobimy tutaj upgrade'a do tieru jeden. Kuźnię budujemy.
Atakują nasze oddziały!
Tutaj nam pomożesz.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Potrzebna jest
Ale się uparł.
Światłość jest mą siłą.
Kurde.
Potrzebna jest moja pomoc?
Oczywiście zniszczyli to.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Jaki mamy plan?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Zniszczymy tutaj, idziemy eksplorować dalej.
Bierzmy się do walki!
O co chodzi? Służę światłości. Światłość jest mą siłą. Służę światłości.
Kończymy, kończymy, idziemy dalej.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Cisza rozmyśla.
Światłość jest mą siłą.
Jaki mamy plan?
Dobra, no i najprostszą budowę zrobimy tutaj jak najszybciej.
O co chodzi?
Szkoda, szkoda w sumie czasu. A Jezus, co robię.
Tak, panie.
Potrzebna jest moja pomoc.
Trochę się nie grało i już się człowiek rozprasza w tej grze.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Służę światłości.
Potrzebna jest moja pomoc.
Cisza rozmyśla.
No, nie, nie potrzebuję, ale zrobimy drugie koszary.
Potrzeba więcej złota.
Na pewno się przydadzą.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Dobra, idziemy poeksplorować.
Służę
To ciekawe.
Co ci dolega?
światłości.
Zobaczmy, co ciekawego tu znajdziemy. Są jakieś mikstury, które się na pewno przydadzą w późniejszej części gry, czy późniejszej, nie w tej części gry, tylko następnej misji.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Cisza rozmyśla.
Kto grał wie, kto nie też się dowie.
Światłość jest mą siłą.
Jaki mamy plan?
Co ci dolega?
Mogę pomóc.
Coś tu zostawiłem, Jezus, czemu on nie leci?
Słucham, przyjacielu.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Jaki mamy plan?
Jaina się rzucili.
Cisza rozmyśla.
Mikstura many.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Co tu mamy?
Oczywiście.
Tak, chyba mieć złoto.
Na honor.
Mogę pomóc.
Złoto.
Mądry plan.
Potrzebna jest moja pomoc.
Cisza rozmyśla.
Większość ochrony. O.
Nie trzeba mi się
W
Jaki mamy
kłaniać.
tym momencie mi się to nie przyda, więc zostawię to. Dobra, mamy tier. Budujemy w takim razie warsztat, sanktuarium.
Tak, panie.
Ja mam jeszcze scrollek, więc jeszcze aż tak tym nie potrzebuję.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
To ciekawe.
Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor.
Mogę pomóc.
Słucham, przyjacielu.
Dobra, i robimy rifle.
Potrzeba więcej złota. Potrzeba więcej złota.
Jeszcze jestem przyzwyczajony z tym złotem.
Służę światłości. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
The Frozen Throne jest całkiem inaczej.
Oczywiście. Mądry plan.
Rozróżnia się złoto od drewna.
Jak najbardziej.
Całkiem inne są koszta.
Na honor.
Sklep mamy. Może co kupimy?
To ciekawe.
Walki!
O, na razie mi się
Nie trzeba mi się kłaniać.
Widzisz, że rozmyślam?
kupuje.
To ciekawe.
Światłość jest mą siłą. Jakieś niebezpieczeństwo?
Jestem twoim strzelcem!
Służę światłości. Nie trzeba mi się kłaniać.
Zbieramy, zbieramy.
Światłość jest mą siłą.
Mamy podświetlone kolejnego expa.
Jakieś niebezpieczeństwo?
W sumie nie będzie mi to niepotrzebne, bo zaraz to skończymy chętnie tą misję.
Jak najbardziej.
Jest to się dość szybko, fajnie gra.
Światłość jest mą siłą.
Słucham, przyjacielu.
Mądry plan.
Rozmyślam?
Mm, to było tu.
Nie trzeba mi się
Mogę
Przejdziemy się
kłaniać.
pomóc.
tutaj, co tu jest.
Służę światłości.
Się podziałeś.
Jakieś niebezpieczeństwo?
To ciekawe.
Ktoś jest ranny?
Służę światłości.
Jestem twoim strzelcem! Potrzeba więcej złota.
Mamy to, także zrobimy jeszcze
Nie trzeba mi się kłaniać. Światłość jest mą siłą.
parę jednostek.
Mogę pomóc.
Słucham, przyjacielu.
Służę światłości.
To ciekawe.
Upgrade'a.
Oddziały!
I zrobimy tutaj jeszcze do kanoniera.
Niebezpieczeństwo? Nie trzeba mi się kłaniać.
Jaki mamy plan?
No masz to na ataku sześć.
Światłość jest mą siłą.
To w takim razie to wywalę.
Na honor.
Zamienimy to.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Oczywiście, na honor.
Tylko zwój ochrony, ale zwój ochrony mi się na razie nie przyda.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Co ci dolega?
Widzisz, że rozmyślam?
Służę światłości.
Także dajemy tu.
Ktoś jest ranny? Tak, panie.
Mądry plan.
Czego ci trzeba?
Ciągniemy, wyciągniemy.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Blokujemy. Pójdziemy tam. Do ataku. Upgrade od razu porobimy.
Światłość jest mą siłą.
Tu chyba nic nie było, więc idziemy teraz tu.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Mogę pomóc.
Słucham, przyjacielu.
Nie wiem, czy ktoś tam orientuje się, sprawdza e, dotyczący filmu Warcraft.
Ktoś jest ranny?
Sorry, nie Warcraft, bo to nie jest Warcraft, tylko World of Warcraft. Trochę nie wiem, jak oni to tam zamierzają zrobić, ale ma się produkcja zacząć w końcu w dwa tysiące czternastym roku.
Służę światłości.
To ciekawe.
Zobaczymy, jak to im wyjdzie.
Słucham, przyjacielu.
W sumie, jak wiadomo, Blizzard jak się za coś zabiera, to się robi to dokładnie. Problemy z tym całym reżyserem. Sami Remi był pierwszy, a później zmienili go.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Mamy teraz reżysera, którego nie pamiętam imienia, ale nakręcił Moon.
Widzisz, że rozmyślam?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Nie oglądałem filmu, podobno bardzo dobry.
Światłość jest mą siłą.
No mam dylemat, co to wywalić.
Mogę pomóc. Zajmę się tym.
Chyba wyrzucę to, a to włożę.
Zostaw to mnie.
Służę światłości.
To już chyba nie będzie nic.
Jaki mamy plan?
Sprawiedliwości niech się stanie
Potrzebna jest
Więc w końcu mogę ruszyć dupę, tak jak tutaj
zadość.
Co?
powiedział mój kanonier, i wezmę jeszcze trzy scrollków.
Więcej pracy?
O, złota.
Służę światłości.
To ciekawe.
Tu już nie ma nic.
Światłość jest mą siłą.
Cii, nie widzisz, że rozmyślam?
Może jeszcze tak, tylko zróbmy inaczej. To będziesz
Potrzebna jest moja
Brzmi nieźle.
tutaj.
pomoc?
A ty będziecie mieli pod trójką. Idziemy. Dobra. Trzeba zobaczyć, spotkać się z Kel'Thuzadem.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Służę światłości.
Tak, panie.
Dowiedzieć, co on takiego zrobił i dlaczego.
Co? Przybyłem oczyścić tę
Światłość jest mą siłą.
Gdzie?
Widzisz, że rozmyślam?
Skończone.
Kapłan. Jeszcze zrobimy kanoniera jednego.
Służę światłości.
Biegniemy, biegniemy, panowie. Jeszcze potrzebuję.
Światłość jest mą siłą.
Badania zakończone.
Jaki mamy plan?
Jakieś niebezpieczeństwo?
To ciekawe.
Dobra, wszystko mamy.
Potrzeba więcej złota.
Już tam dla zasady jeszcze zrobimy tą upgrade'a.
Potrzeba więcej złota. Przybyłem oczyścić tę krainę.
Mogę pomóc.
Przyzwyczajenia kampanii
Słucham, przyjacielu. Skończone.
To ciekawe.
Światłość jest mą siłą.
i lecimy.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Jaki mamy plan?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Mogę pomóc.
Witajcie, dzieci. Jestem Kel'Thuzad. Przynoszę wam ostrzeżenie. Odejdźcie stąd czym prędzej. Ciekawość sprowadzi na was tylko śmierć.
Czy to ty wywołałeś zarazę, nekromanto? Ten kult to też twoja sprawka?
Tak. Kazałem wyznawcom kultu potępionych rozwieść zakażone ziarno. Ale nie wszystko jest tylko moją zasługą.
Nie rozumiem.
Jestem sługą upiornego władcy Malganisa. To on zesłał plagę, która oczyści świat i sprawi, że ogarną go wieczne ciemności.
A z czego konkretnie zamierzacie ten świat oczyścić?
Z żyjących, rzecz jasna. Plan Malganisa zaczął już działać. Odszukaj go w Stratholme, jeśli potrzebujesz następnych dowodów.
Światłość jest mą siłą.
Widzieliście, jakie miał na lasce fajnego smoczka?
Co ci dolega?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Ciekawe, co to znaczy.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Dobra, taką armię to już mogę
Jakieś
To
porobić.
niebezpieczeństwo?
ciekawe.
Sprawiedliwości niech się
Podziałać.
Że rozmyślam?
stanie zadość.
To ciekawe.
A, jeszcze tutaj są te, te ziarna.
Wszystkie spichlerze są puste. Ziarno zostało już wysłane. Przybywamy za późno.
Przejeba.
To ciekawe.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Timi!
Jaki mamy plan?
Ale Timi musi zginąć.
Światłość jest mą siłą.
To ciekawe. Jaki mamy plan?
O. Wywalamy to, bierzemy pierścień.
Zajmę się tym.
To się przyda, a tutaj widzę, coś się znowu
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Jaki mamy plan?
zostało.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Mogę pomóc.
Biegniemy za Kel'Thuzadem.
A jeszcze zrobimy tutaj jednostek.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Jaki mamy plan?
Dołączą do nas.
Wskaż nam cel.
Tu jeszcze coś znajdziemy. Nie pamiętam, dlatego wolę sobie sprawdzić.
Mogę pomóc.
Ale nie, nie ma nic. Czyżby?
Czołem!
Służę światłości.
Jaki mamy plan?
Gdzie mamy ruszyć?
Sprawdzimy.
Chodź, mały. Ruszamy!
Się będziemy.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Pewne smaczki są tutaj także wchowane.
Czołem! Chwila, moment i gotowe.
Jeszcze te drzewa.
Muszę lecieć. Ja też! Gotów! Słuszny wybór.
O, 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 coś tutaj jest.
Poszło!
Gotów do akcji.
Chodź, mały.
I nie, jeszcze tutaj drewno.
Ruszamy! Rusz dupę. Muszę lecieć.
Dobra, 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 dobra.
Ja też! Chodź, mały. Ruszamy!
A, żebym się cofnął jak kretyn.
Muszę lecieć. Ja też!
Dobra.
Mogę pomóc.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Wskaż nam cel.
Idźmy do nich.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Znowu.
O co chodzi? Co? O co chodzi?
Światłość jest mą siłą.
Jaki mamy plan?
Gdzie mamy ruszyć?
Służę światłości.
Bierzmy się do walki.
I atakujemy.
Oczywiście. Światłość jest mą siłą.
To ciekawe.
Ale tych plugas się tutaj nakroiło.
Jaki mamy plan?
Służę światłości. Jak najbardziej.
No, same plugasa tutaj nic nam nie zrobią. Mamy Kel'Thuzada swoją różdżką smoczą.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Mogę pomóc.
Wskaż nam cel.
No, jeszcze tu się...
Służę światłości.
A, nie ciebie.
Jakieś niebezpieczeństwo? Nie trzeba mi się kłaniać. Światłość jest mą siłą.
Zrobimy to tak. Aha. I koniec.
Naiwny głupcze. Moja śmierć nic nie zmieni na dłuższą metę, bo plaga zaczęła już ogarniać tę ziemię.
No i kolejny odcinek za nami. Zabiliśmy Kel'Thuzada i będziemy sprawdzać, gdzie to ziarno się pewnie dalej rozniosło. Zobaczymy to w następnym odcinku. Także trzymajcie się, pozdrawiam was, hej!